Ponieważ nie chcę was zamęczać. Widzicie, jaka jestem dla was dobra. Chciałabym wejść tam na górę i z góry go zestrzelić, ale to jest chyba raczej niemożliwe. Okej, wejdź. O, wstawaj, proszę ja ciebie. Dobra. Przeklęte oskrybowane cegły. Nie. Okej. Gdzie jest czołg? Okej, tam jest czołg. Nie możemy tu wejść, oczywiście, że nie. Okej. Chodź tu. Miałam nadzieję, że mnie nie odkrył.
Он где-то здесь. Он где-то здесь.
Он где-то здесь. Смотрите в оба.
Ищите лучше.
Под огнем!
Смотрите в оба!
A czego ja nie mogę wejść na tę półkę?
Найдите его! Смотрите в оба!
Nie, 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 źle. Bardzo źle.
Он где-то здесь.
Mamy rozwalić czołg, ale ten czołg ze mną nie współpracuje.
Ищите лучше!
Он где-то здесь. Ищите лучше.
O kurwa! Aha, świetnie, on pojechał z tej strony, tak? Po prostu wspaniale.
Где-то здесь.
Ну смотрите в оба!
Ну-ка покажись, снайпер.
No. Co teraz? Ucieknij. Pokonaj Rosjan broniących stanowiska dowodzenia.
Найдите его!
Po prostu jestem zachwycona z tego. Ja wiedziałam, że tak będzie. Mówiłam o tym. Dobra, może nie mówiłam, ale wiedziałam, że tak będzie.
Ты точно где-то здесь.
Граната, ложись!
Źle, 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 źle.
Ищите лучше! Продолжайте искать!
Świetnie! Stał przy wieżyczce. Po prostu
Уберите снайпера!
wspaniale. Już cię nie ma.
Я найду тебя, сука!
Teraz niech mi ktoś spróbuje tę wieżyczkę zająć. Po prostu rozniosę. O, przez kręgosłup. Jak ładnie po prostu.
Продолжайте искать! Бой!
Tak. Nie, to jak siedem strzałów na jedną osobę. Okej, następny. Mm, bardzo źle. O, bardzo ładnie.
Теперь не уйдешь!
Oj, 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 oj. Dzięki Bogu. Weźcie mi tak nie wyskakujcie jak Filip z konopi. To po prostu straszy się. Przeraża mnie to. W ramię? Aha, pewnie płuco przybiło.
Найдите его!
Меня подстрелили!
Продолжайте искать!
Dobra, tam są.
В атаку!
Нас атакуют!
Мы под огнем! Он где-то здесь.
Atakują nas.
Ищите лучше!
Ищите лучше. Снайпер, вон он!
Moja celność jest na poziomie po prostu dziecka z przedszkola.
Я найду тебя, сука!
Dostał w biodro.
На помощь!
Все за ним! Тебе не победить!
На помощь!
Найдите его!
Мне нужна помощь! Вытащите меня!
Он где-то здесь!
Ruski. Pisał w misji, że to mam ruskim. Ruskich zniszczyć.
Убить гада!
Okej.
Покончите с ним!
Gdzie jest ten snajper? Mogę się za tym schować?
Ты точно где-то здесь!
Powinnam móc. Dobra, są tam, są tam.
Остановите его!
Problem w tym, ja nie wiem, do których strzelać. A, po prostu nie mogłam się powstrzymać. Normalnie. Jest tu jeszcze ktoś? Okej, tu jest ten zniszczony samolot. Ale wygląda na to, że stąd już wszystkich. Teraz...
Так.
Teraz tych. Okej. Cel zaliczony. Odszukaj dokumenty. Tylko w środku będzie ktoś jeszcze, czy nie będzie nikogo? Oto jest pytanie. Będzie.
Сдохни, пьет!
To było niebezpieczne, to było bardzo niebezpieczne. I zaraz zginę. Dlaczego? Bo jestem głupia.
Нас атакуют! Земли!
Nie, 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 nie.
Вот ты черт!
Есть! Нас атакуют! Есть контакт!
Kurwa mać! Znów od punktu kontrolnego. Spokojnie, Hela. Nie denerwuj się. Tym razem schowamy się tu. Granada!
Граната!
Granata!
Укрытие!
O! Dawajcie następny. Nieźle.
Он где-то здесь!
Нас атакуют! Под огнем! Земли!
Okej, jeszcze ktoś? Tak, jeszcze idą.
Черт!
Ты точно где-то здесь!
Trzy naboje. A, błagam cię.
Продолжайте искать!
Убейте снайпера!
Найдите его!
Он где-то здесь.
Смотрите в оба!
Ищите лучше.
Я за тобой!
No, giń. Jeszcze ktoś?
Найдите его!
Oczywiście, że jeszcze ktoś.
Граната, ложись!
Bo ich musi być dziesięciu. No, prawie trafiłeś.
Ищите лучше!
Я кину гранату!
Ciekawe, czy da się zestrzelić granat w powietrzu.
Он где-то здесь!
No. Ech, aż mi się ciepło znowu zrobiło. A, przeładuj, okej. Już w porządku. Tam jest jeszcze jeden. Wiem o tym.
Ну-ка покажись, снайпер!
Tak chodzi w tej z powrotem jak kura z jajem.
Я найду тебя, сука! Ты точно где-то здесь! Продолжайте искать!
Все туда!
О, наступили! Найти его!
Błagam, niech tu nie będzie już nic żadnego. No. Okej.
Умри, гнида!
O nie, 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 nie. Okej, przestraszyłam się. Dobra. Uff, dzięki Bogu.
It wasn't much to go on, but it was enough. Tabun was a nerve agent, powerful and lethal. Breathe it, touch it, even look at it, and your body shut down in all sorts of gruesome ways. Wolf was the architect of the plan, a chemical weapons specialist. He was helping the Russians fill the last of Germany's V two rockets with this stuff. Their target, London. Those cunning red bastards would make it look like Germany's final revenge. Killing Wolf would have to wait. Nothing else mattered now. I had to stop that launch.
Oh. Ucieknij. O, to już tutaj. Oddział snajperów. Nie. O, świetnie, teraz się będziemy strzelać ze snajperami. Po prostu jestem... Nie, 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 nie. Zachwycona z tego powodu.
O! To było przerażające. Aż musiałam się zamknąć na chwilę. Ale mam strasznie mało amunicji. Hmm. Okej. Dobra, teraz gdzie są ci snajperzy? Tam jest jeden. Nie ma go. Fajnie by było, gdyby powiedzieli, ilu jest tych snajperów. Dwóch. Snajperów dwóch. Mhm. Mhm. Trzech. Czterech. Pięciu. Okej, przeładuj i trochę ochłoniemy. Sześciu. Mhm. Okej. Jest tu który? Nie ma. O! A było sześciu. Dobra, czyli jestem warta sześciu ich snajperów. Przynajmniej przy pierwszym podejściu. Teraz przynajmniej wiem, gdzie są. Jeden. Tam jest drugi, ale go nie widać. Mhm. Dwa. Trzy.